Gee, I'm bored. Every day's the same old thing. Same place, different day. I miss the good old days, hanging out with my hero, Sonic. <sighs> Chasing bad guys and blowing them away. <laughs> But now he's gone, and there's nothing left to do. But shop till I drop. There was always something fun to do with Sonic around. I really miss him. Hey, what's going on here? Is there an eclipse today or what? Nobody forecast a storm or anything. Eggman, can it be? What's that? Ah! Watch it! Watch it! Ow! You should watch where you're going, buddy! Hey, are you all right? You look kind of hurt. What's this? Ah! Uh-oh! Yikes! You almost ran me over, creep! Oh no! Let's get out of here! That was one of Eggman's robots, huh? He must have captured you, and somehow you got away, right? Don't worry, I'll protect you. I'll do my best to keep us both from harm. I'll stand by you all the way.
Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Adventure DX. Ale Amy, serio, ile ty czasu spędziłaś z Soniciem? No ile? No te kilka sekund, co go zdołałaś przytulić po tym, jak cię uratował w Sonicu CD? I tyle w temacie. Więcej czasu, prawdę mówiąc, to spędziła z Metal Soniciem niż z prawdziwym Soniciem. Żeby ruszyć fabułę do przodu, trzeba iść w stronę kasyna. Ale to, co będzie później, pokażę wam dopiero w następnym odcinku. <laughs> Już na samym początku cliffhangery.
Wow, that dream brought back memories. I owe so much to Sonic. Sonic! Wonder where he went. Sure hope he's all right. The tornado's not powerful enough. If I'm gonna get that egg carrier, I need to finish my prototype. It needs a Chaos Emerald to work. Looks like I'd better find one fast.
Tails, po co ci szmaragd chaosu? Przecież byłeś w stanie normalnym, zwykłym samolotem dolecieć na miejsce.
We must find the Chaos Emerald, but searching in the jungle is very difficult.
Nie jest to oczywiste, gdzie można znaleźć następny szmaragd chaosu, ale na całe szczęście latająca czerwona kulka podpowiada nam, żeby udać się do dżungli. Ale gdzie już jest tej dżungli? No to już trzeba się nachodzić, chyba że się wie gdzie. A ja wiem gdzie, bo trzeba polecieć prosto na lewo i zaraz mamy scenkę.
Wow! There's a Chaos Emerald!
Hey! Wait up! Stop!
Pogoń za Frogim daje nam okazję, żeby zobaczyć poziom, który jest dostępny tylko i wyłącznie dla Tailsa. Żeby się tam dostać, musimy nacisnąć ten przycisk, żeby najpierw zsunął się piasek, potem zniknęła ta niewidzialna ściana, żeby się dostać do ulubionego poziomu Sonic Forces, czyli Sand Hill. Sand Hill jest dosyć nietypowym poziomem, bo tutaj właściwie nie ma żadnej trudności. Wystarczy, że pędzimy naprzód z pełną prędkością i właściwie nic nie może nam zaszkodzić. Ups, nie ten nagranie. <laughs> Sand Hill jest dosyć nietypowym poziomem, bo tutaj właściwie nie ma żadnej trudności. Wystarczy, że pędzimy do przodu z pełną prędkością i właściwie nic nam nie może zaszkodzić. Jedynie jeśli interesują nas punkty, chcemy tam coś tam pobawić się w tej minigierce, to możemy jedynie przejeżdżać przez te bramki. Ale tak to cały czas, przez cały poziom zjeżdżamy sobie na tym snowboardzie i tutaj no, właściwie nie ma żadnych przeszkadzajek. Po prostu jedziemy sobie, jedziemy, żadnego platformowania, żadnych bezdennych przepaści, żadnych przeciwników. I ten poziom w sumie to mnie dosyć fascynuje, dlatego że twórcy przygotowali grafikę specjalnie dla tego poziomu. Specjalnie dla tej minigierki, tylko dla Tailsa, no i dla Sonika, jeśli się wybierze z menu. Więc podejrzewam, że ten poziom mógł być pozostałością po jakimś całym poziomie. Może był właśnie tylko dla Tailsa i może też dla Bika, żeby Bik mógł znaleźć tutaj Frogiego. Ewentualnie zawsze tu można wepchnąć szmaragdy Knucklesa czy coś. Ale to tyle Sand Hill.
Oops. Uh-oh. I thought I was in the desert. I wonder where I am.
No i wróciliśmy do odległej przeszłości zdominowanej przez kolczatki, z której wydostać się możemy jedynie znajdując znajdźkę. Nie wiem, w jaki sposób to działa, bo to niby nie jest podróż w czasie, ale Tails jakoś tutaj obowiązkowo znajduje tą znajdźkę.
You found the rhythm badge.
Mówię obowiązkowo, dlatego że trzeba ją znaleźć, żeby pojawiła się tutaj Tikal, z którą trzeba pogadać, którą właśnie przypadkiem <laughs> ominęłem. Serio, jak nagrywałem, to po prostu zagapiłem się. Pamiętałem, gdzie trzeba iść, przyszedłem obok i myślałem, że to miejsce, gdzie trzeba zahaczyć, jest troszkę większe. I dlatego myślałem, że no, nie wiem gdzie, może tutaj muszę zwiedzić do głównego szmaragdu, jednak nie. No to się cofam do miasta, a potem zaraz Zaraz tutaj na wprost są te schody, przed którymi stoi Tikal. A ja tutaj znowu podczas nagrywania na bok poszedłem, nie wiadomo czemu. No cóż, takie pomyłki się zdarzają. Zwłaszcza, że tutaj nie ma czerwonej kulki, która nam podpowie. Idź przed te schody, żeby znaleźć tam Tikal, żeby z nią pogadać. Tutaj musimy się sami odnaleźć. Ale przy okazji macie okazję, żeby trochę więcej zobaczyć tego miasta. A ta znajdźka, którą znaleźliśmy, moim zdaniem jest świetna. No i znowu <laughs> trzeci raz minąłem Tikal i nie zauważyłem. Ta znajdźka sprawia, że jeśli naciśniemy przycisk ataku i przytrzymamy, to wtedy Tails się kręci i kręci i kręci. Moim zdaniem jest to znakomity atak i moim zdaniem fajnie by było, gdyby Tails używał tego ataku w Sonic Adventure 2 zamiast Mechano. No cóż, moim zdaniem jest to coś, co się bardzo przydaje. Biegniemy, a potem przecinamy się przez przeciwników. Bardzo użyteczna umiejętność. Dobra, a teraz chodźmy do Tikal, tak na serio.
The servers are the 7 Chaos Emeralds. Hello there, friend. How are you?
What were you saying before?
Huh. It's something my grandmother taught me. I'm never to forget it. It goes like this. The servers are the 7 Chaos. Chaos is power, power enriched by the heart. The controller is the one that unifies the chaos. But I'm still not sure what it all means. But the number 7 is the same as the number of emeralds there are.
Emeralds?
Forgive me, but I don't think we've ever met before. I'm Tikal, and you are?
Tails? Tails? You're not who I'm looking for. Oh, I wonder if he's okay.
Do zobaczenia w następnej części.